Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki i zapraszam na filmik podsumowujący mecz Mołdawii z Polską. Mecz, który reprezentacja Polski przegrała. Nagrywam ten film tuż po meczu. Mecz się zakończył, wyłączyłem telewizor. Jestem trochę na gorąco z tym wszystkim, chociaż mówiąc szczerze, w przerwie miałem zupełnie inny plan na to nagranie. Myślałem, że motywem przewodnim tego filmu będzie znowu dobra współpraca Lewandowskiego z Milikiem, znowu to, że Arkadiusz Milik fajnie wrócił do tej reprezentacji, że strzelił pierwszego gola od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że mamy naprawdę fajny jubileusz i tysiąc pięćsetną bramkę Lewandowskiego w historii meczów polskiej reprezentacji, że zagraliśmy jedną z najlepszych pierwszych połów, jaką pamiętam w ostatnim, w ostatnim czasie. Fakt, że graliśmy z rywalem, który no, nie był, nie stawiał się nam w pierwszej połowie, ale mimo wszystko pamiętam wiele spotkań, kiedy my takich rywali zdominować nie potrafiliśmy. A tutaj pierwsza połowa spotkania z Mołdawią była połową bardzo dobrą, bardzo solidną, co nawet widać po statystykach, że gospodarze nie oddali żadnego celnego strzału na bramkę. I jak po takiej połowie powinna zareagować klasowa drużyna? Pomijam fakt, że pod koniec pierwszej połowy mogliśmy strzelić bramkę na trzy do zera, chociaż wydawało mi się, że dwa zero to jest wystarczająca zaliczka po tym, co zaprezentowały obie drużyny w pierwszej połowie. Tak się nie stało. Ale wracając do tematu, jak klasowa drużyna powinna zareagować? Czy powinna się spodziewać, że gospodarze ruszą od początku drugiej połowy? Wydaje mi się, że tak, że nawet po takiej strasznej połowie, jaką zagrali gospodarze, było do przewidzenia to, że będą próbowali zaatakować. No, grają u siebie, nie mają nic do stracenia, przegrywają dwa zero z drużyną, która jest zdecydowanym faworytem. No więc co im pozostało? No i zaatakowali. Zaatakowali w taki sposób, że strzelili bramkę na jeden do dwóch. Nicolaescu po fatalnym błędzie Piotra Zielińskiego, no nie może, nie, nie może zawodnik, mistrz Włoch tracić piłkę w taki sposób, tracić piłki w taki sposób na własnej połowie. Druga sprawa jest taka, że nasi obrońcy prezentują bardzo pasywną postawę. W momencie straty, w momencie ataku rywala oni go odprowadzają, żaden z nich go nie atakował. I napastnik reprezentacji Mołdawii strzelił bardzo precyzyjnie, Szczęsny zaskoczony, mógł też w moim odczuciu zrobić coś więcej przy tej bramce, ale to nie jest do końca jego wina. Mimo wszystko Piotr Zieliński tutaj się zdecydowanie nie popisał. Co się dzieje po tym golu? Po tym golu znowu przeżywamy męczarnię. Mołdawianie próbują nas tłamsić swoimi atakami. My zupełnie sobie nie potrafimy z tym poradzić. Próbujemy piłkę wyprowadzać, ale na koniec uciekamy się do naszego narodowego modelu gry, czyli do Lagi. Laga nie dociera ani do Lewandowskiego, ani do Milika, ale była jedna dobra sytuacja. Była to minuta sześćdziesiąta, tutaj mam zapisane. I to była akcja, gdzie wyprowadzaliśmy kontratak. Około pięciu, sześciu naszych reprezentantów było w okolicach pola karnego.
Akcję zwolnił Lewandowski. To nie było w tej akcji najgorsze, że on ją zwolnił, ponieważ później jakoś staraliśmy się rozgrywać ją dalej, ale indywidualny kolejny techniczny błąd, tym razem Kiwiora. Kiwior zapędził się w pole karne, pod pole karne rywala i to było bardzo fajne, bo w pierwszej połowie też na samym początku meczu była taka akcja, kiedy on podszedł wysoko, próbował rozegrać, ale teraz popełnia fatalny błąd techniczny. No taka niechlujność w przyjęciu. Taka niechlujność w przyjęciu na takim poziomie. To jest gość, który został kupiony w zimowym oknie transferowym do Arsenalu. Mołdawia wyprowadza kontrę, jakimś sposobem udaje nam się jeszcze wybronić. Gospodarze mają rzut rożny i po tym rzucie rożnym pada bramka na dwa do dwóch. Na nasze szczęście nieuznana, sędzia dopatrzył się faulu. W mojej ocenie był to miękki faul. Jeżeli ten gol byłby uznany, nie moglibyśmy mieć większych pretensji do sędziego, że tę bramkę uznał. No ale nasze szczęście, gola nie ma i to już jest taki bardzo wyraźny sygnał dla nas, że czas naprawdę wziąć się do roboty, bo ten mecz zaczyna nam się wymykać spod kontroli. I faktycznie trochę się otrząsnęliśmy. Zanotowałem sobie, że w siedemdziesiątej piątej minucie miała miejsce najlepsza akcja w tym meczu reprezentacji Polski. Mieliśmy tam dwa kapitalne zagrania Lewandowskiego. Na pewno pamiętacie tę akcję. Najpierw świetne przyjęcie, później super wypuścił Kamińskiego. Kamiński minął obrońcę i ma tak naprawdę przed sobą tylko bramkarza. Może spokojnie strzelać. Szansa na bramkę była bardzo duża. Próbuje jednak podać do, Szyma- do Szymańskiego, żeby ten miał pustą bramkę tylko przed sobą. Podaje niecelnie, akcja spalona totalnie. No i wychodzi wielkie nic, nie mamy, nie mamy gola, nie mamy podwyższenia prowadzenia, które w tym momencie moim zdaniem mogłoby zabić mecz, ponieważ Mołdawia ewidentnie złapała zadyszkę. Oni grali na bardzo dużej intensywności od początku drugiej połowy, ale zespół o takich umiejętnościach z takimi piłkarzami nie jest w stanie grać długo na, na tak wysokiej intensywności. Więc gdybyśmy my strzelili tutaj gola, to jestem przekonany o tym, żebyśmy wywieźli z Kiszyniowa trzy punkty. No i co się dzieje później? trzy cztery minuty później Tomasz Kędziora zagrywa piłkę wprost pod nogi Nicolaescu. Ten podprowadza piłkę. Mamy to samo, co przy pierwszej bramce. Nikt go totalnie nie atakuje. Obserwujemy sobie. Kędziora popełnia fatalny błąd. Racja. Ale to nie jest jedyny obrońca na boisku. Jest jeszcze Bednarek, jest jeszcze Kiwior. Oni obserwują. Oni obserwują, jak napastnik reprezentacji Mołdawii piłkę prowadzi, a później strzela na bramkę Szczęsnego. No tutaj już Wojtek nie miał zupełnie szans, strzał bardzo precyzyjny. I to, co wydawało się po pierwszej połowie nieprawdopodobne, staje się faktem i w Mołdawii mamy remis. Czy zasłużony? Jeżeli popełnia się takie indywidualne błędy, to tak, to ten remis był w mojej ocenie zdecydowanie zasłużony. Ale to jeszcze nie koniec. Gospodarze ładują nam trzeciego gola. Znowu w kuriozalnej sytuacji. Szczęsny wybija piłkę, później się zatrzymuje.
Jakby chciał pokazywać, że nie fauluje absolutnie zawodnika reprezentacji Mołdawii. Wszyscy nasi stoją, mamy dośrodkowanie, aż sam operator kamery przestał pokazywać tę sytuację, pokazuje trenera Mołdawii, który nagle podnosi ręce do góry, zaczyna się cieszyć i my dowiadujemy się, że tracimy gola na trzy do dwóch. Z powtórki wynikało to tak, że tak jak przy pierwszych dwóch golach popełnialiśmy katastrofalne błędy, tak przy trzecim golu solidarnie wszyscy się patrzymy na piłkę. Wszyscy się patrzymy, nikt do niej nie wychodzi. Dośrodkowana piłka w pole karne, damy im strzelić. No i daliśmy strzelić. Przegrywamy z Mołdawią trzy dwa. Coś, co wydawało się nieprawdopodobne po pierwszej połowie, coś, to, co wydawało się nieprawdopodobne przed meczem. Oglądałem studio przedmeczowe, tutaj wszyscy zgodni wygramy dwa zero, trzy zero, cztery zero. Ja też, szczerze mówiąc, byłem pewny tego, że my to spotkanie wygramy. Jakoś nie byłem przesadnie przekonany co do rozmiarów tego zwycięstwa. Nie spodziewałem się, że możemy stracić z Mołdawią jedną bramkę, a że stracimy dwie lub trzy, to już totalnie. To już gdyby ktoś powiedział, że my stracimy trzy gole z Mołdawią, to bym mu powiedział, że no rozumiem, że my nie gramy jakoś super w piłkę, ale jednak mimo wszystko no mamy kilku mistrzów krajowych z tego sezonu. Fakt, że obrona jest naszą najsłabszą formacją, ale jednak Santos znany jest z tego, że tą obronę mm, ustawić potrafi. Daleko mi jest do tego, żeby winić trenera. Wydaje mi się, że nie możemy winić trenera w takiej sytuacji, ewentualnie za to, że zmianami nie potrafił zareagować, chociaż tutaj też nie były to najgorsze zmiany. No wszedł Świderski, wszyscy Świderskiego cenimy i z takiej zmiany ta, ta zmiana wyglądała dobrze na papierze. Wszedł Kamiński, który dał sporo wiatru i miał świetną sytuację. Mogliśmy zamknąć ten mecz na trzy do jednego. No zła decyzja Kamińskiego, złe podanie. Gdyby strzelił, byłoby trzy jeden, albo gdyby lepiej podał do Szymańskiego, mecz byłby zamknięty. Zamknięty. Wszedł do środka pola Karol Linetty. No Linetty gra w reprezentacji jak gra. Tak samo, tak samo gra w klubie, nie ma czego więcej od Karola wymagać. Też nie zagrał złego spotkania. No nie było to jakiegoś, nie było jakiegoś wstrząsu w naszej drużynie, że oni nagle zaczęli dużo lepiej grać. No ci zawodnicy, którzy weszli z ławki, poza tym, że Kamiński szarpnął dwa razy, no to grali tak jak ci, którzy grali od początku. Nie winiłbym tutaj trenera, bo to nie trener jest odpowiedzialny za to, że Zieliński traci piłkę na swojej połowie, że Kiwior nie potrafi przyjąć piłki i że jak piłka jest wstrzeliwana w pole karne, to wszyscy się na nią patrzą. No przecież to nie, to, to nie jest wina trenera. Grając dobrą piłkę, naprawdę dobrą piłkę w pierwszej połowie, Mołdawia w pierwszej połowie nie oddała na naszą bramkę celnego strzału. Mam tutaj statystyki. Polska strzałów trzynaście, Mołdawia zero, a w drugiej połowie my oddaliśmy strzałów siedem, a Mołdawia strzałów dziewięć. Co z tego, że mieliśmy Kolosalną przewagę w posiadaniu piłki. Jeszcze w pierwszej połowie było to widać, że my gramy na ich połowie, że nie rozgrywamy pomiędzy obrońcami, tylko że staramy się budować te akcje i one naprawdę wychodziły nieźle. Naprawdę było kilka, ta- kilka takich akcji, że aż byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Że my budujemy takie okazje, że potrafimy zagrać skrzydłem, że potrafimy zagrać ze środka, że schodzi Lewandowski, jak Lewandowski schodzi do środka, to nie ma dziury w polu karnym, bo tam wchodził Milik i to było naprawdę fajne. Ale co się stało w tej drugiej połowie? No położyliśmy ją totalnie, skompromitowaliśmy się całkowicie. Aż czasami żałuję, że ten mecz w tych fragmentach dla nas niekorzystnych, czyli głównie w tej drugiej połowie, nie był cały czas pokazywany w taki sposób, w jaki operator tamtejszej telewizji potrafił ten mecz pokazywać. Czyli na, na Twitterze przeczytałem chyba u Andrzeja Twarowskiego, że ten mecz to jest narodowe badanie wzroku. I to <laughs> trochę tak wyglądało, ponieważ tam praca kamery była szalona, a już to, że on nie pokazał tego trzeciego gola na żywo dla, dla reprezentacji Mołdawii, no to już była kwintesencja tego wszystkiego, tego jak ten mecz został zrealizowany. To aż żałuję, że w tych momentach, kiedy my graliśmy naprawdę żenująco, nie było non-stop takiego ujęcia, albo tam na trybuny. Bo faktycznie kolejny raz pokazujemy, że nawet najmniejszy moment, najmniejsze, najmniejsza strata koncentracji, najmniejszy problem i oddech złapany przez rywala powoduje to, że my zapominamy, jak się gra w piłkę. Słuchajcie, jak przeanalizujemy sobie dzisiaj pierwszy skład, to my mieliśmy naprawdę kilku krajowych mistrzów. A jeżeli to nie byli krajowi mistrzowie poza linią obrony, to byli to zawodnicy, którzy grają w topowych klubach. U nas dzisiaj w pierwszym składzie wyszedł bramkarz Juventusu, wicemistrz Francji, zawodnik, który z Romą grał w finale Ligi Europy, wyszedł w środku pola mistrz Włoch, mistrz Grecji i mistrz Holandii. W ataku mieliśmy Roberta Lewandowskiego, jednego z najlepszych albo i najlepszego napastnika na świecie, i obok niego grał zawodnik Juventusu Turyn Arkadiusz Milik. To nie są byle jacy piłkarze. A kolejny raz w meczach reprezentacji zdarza się tak, że my dostajemy gola i zapominamy, jak się w tę piłkę gra. Ja nie wiem, co się dzieje z naszą drużyną, ale to nie jest pierwszy raz, kiedy do takiej sytuacji dochodzi. Wiem jednak, że jest to poważny problem, który od lat nie jest rozwiązany. Te problemy wracają i niestety w moim odczuciu będą wracać. O samym spotkaniu nie ma co już więcej mówić. Na zakończenie chciałbym Wam jeszcze tylko przytoczyć jedną statystykę, a mianowicie chciałbym wymienić drużyny, które od dwa tysiące piętnastego roku w meczach z Mołdawią straciły więcej niż jednego gola. Uwaga! Jest to Liechtenstein, Łotwa, Andora, Gruzja, San Marino, Uganda i Polska. Elitarne grono, prawda? Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górze, zasubskrybuj kanał. Zachęcam też do dzielenia się swoimi uwagami i spostrzeżeniami na temat tego meczu w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy, jak Wy odebraliście tę porażkę z Mołdawią. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnych filmach.